Na tym placu zgromadzonych jest prawie pół tysiąca młodych ludzi, którzy właśnie za piętnaście minut będą próbowali wydostać się z Wrocławia i dotrzeć do Barcelony. Czy im się to uda? Zobaczymy mniej więcej za dwadzieścia cztery godziny, bo właśnie wtedy pierwsi autostopowicze są spodziewani na mecie w Barcelonie.
Pomysł powstał trzy lata temu, kiedy wyjechaliśmy na wyjazd integracyjny nowego klubu podróżników B I T, który zaistniał tutaj na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. I trzy lata temu po raz pierwszy zrealizowaliśmy od razu tą ideę. Wtedy pojechało z nami sto osiemdziesięciu uczestników. Rok później ta liczba się podwoiła. Dziś znowu mamy o dwieście pięćdziesiąt uczestników więcej niż rok temu. Wiem, że pomocne jest dość oryginalne przebranie. E, trzeba już się wyróżnić z tłumu, ponieważ wszyscy uczestnicy Autostop Race są wyposażeni w koszulki, e, które bez, które bez problemu można zauważyć na drodze. E, ale konwencjonalne koszulki już przechodzą powoli do lamusa. Mnóstwo ludzi e, pojawia się w przebraniach, które mają zwrócić, mają za zadanie zwrócenie uwagi kierowcom.
I co, dotrzesz do Barcelony dopiero na święta?
Dlaczego pani tak mówi?
No tak, czapka Mikołaja sugerowałaby, że tak próbujesz się wbić właśnie w święto grudniowe, a nie majowe.
Nie, no myślę, że tak wcześniej uda nam się dotrzeć. Bo wprawdzie akurat z kolegą jadę, chodź tu, nie wstydź się. Dzień dobry. Jedziemy właśnie z kolegą, a nie z koleżanką i z tego powodu możemy troszeczkę mieć więcej trudności na trasie. Tak podejrzewamy. Znaczy tą czapkę to przez przypadek tak wziąłem.
W zeszłym roku czapka, czapka Mikołaja działała w Polsce, więc mamy nadzieję, że w tym roku też zadziała.
A jakie to były stroje w ubiegłych latach?
Mieliśmy Spidermana, mieliśmy Batmana, mieliśmy Supermana, mieliśmy kucharzy, mieliśmy panów w białych garniturach. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi mają pomysłów. Dziś już widziałem pana Koniczynkę, panów roboty drogowe, także naprawdę tutaj nie ma granic.
W zeszłym roku jechał mój partner i po jego podróży żałowałem, że nie pojechałem z nim i w tym roku obiecałem sobie, że pojadę.
A gdzie jest dzisiaj twój partner?
Teraz nie wiem, stracił się. Nie, tutaj za panią.
A co będzie, kiedy się straci na trasie?
A nie będę żałował.
Mamy mapę w sumie całej Europy. E, przewodnik po Barcelonie, mapę Barcelony. Tak, mamy, mamy?
Mamy, mamy mapę Barcelony, nie mamy przewodnika, ale damy radę.
Coś
Dotrzecie tam na stopa, a jak wrócicie?
Mamy taki, taki samolotowy autostop, bo lecimy z Barcelony do Mediolanu, z Mediolanu do Brna, a później pociągiem, Do Wrocławia.
Tak to wygląda. Jeszcze pociągiem z Brna do Wrocławia.
Musimy porozmawiać. Uciekająca panna młoda to ma sens.
Albo pan Kto tu chce uciec?
Gonimy was po, po, po kampusie. Może zacznijmy od obuwia, bo też zwraca uwagę, że to chyba nie jest najwygodniejsze obuwie na podróżowanie autostopem.
Tak, oczywiście, zgadzam się. E, obuwie nie jest odpowiednie, ale jakoś dam radę.
Trzeba być twardym.
Nie została dopełniona.
Ja ją dzisiaj też rano ujrzałem pierwszy raz, nie oglądałem jej wcześniej, przyznam, więc y, tak można powiedzieć, tra- tradycja taka jak i staraliśmy się trzymać tego wszystkiego.
A co rodzice państwa młodych na ten pomysł, żeby pojechać do Barcelony?
Rodzice się nie znają. <laughs>
Hiszpański po troszeczku, francuski też ogarniamy, z niemieckim będziemy się kontaktować w drodze ze znajomymi, także myślimy, że damy sobie radę.
Czyli nie będzie problemu, żeby porozumieć się z kierowcą?
Mamy nadzieję, że nie będzie.
Tak sobie jeżdżę po Polsce po prostu.
Po Polsce tylko, czy poza...
No jeszcze nie jeździłem za granicą, dlatego tak się trochę jestem, jestem niepewny, ale myślę, że dam radę jakoś.
Co zabieracie ze sobą oprócz ubezpieczenia?
Nie wiem, bo zacząłem się pakować dwie godziny temu i to, co wrzuciłem do plecaka, to jest. Brakuje nam śpiwora jak na razie.
A mapy chociaż macie?
Nie, musimy kupić.
Jeszcze nie. Skąd dokąd jest ten wyścig?
E, z Wrocławia do Barcelony, czyli tak, przez Francję, prosto do Hiszpanii. No nie ma co się stresować, dojedziemy w jakiś sposób, na pewno.
Mam plecak mniejszy o czterdzieści litrów w tym roku, ponieważ miałam o dziesięć bułek za dużo, dwadzieścia litrów napoju za dużo i t-shirtów też miałam za dużo.
Zapraszamy dwa tysiące szesnaście, Wrocław dwa tysiące szesnaście, Wrocław Europejską Stolicą Kultury.
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie.
Można na Bielany się zabrać?
A potem dalej to gdzie jedziecie?
No.
Do Niemiec.
No dobra, Do, do, to na Bielany można.
Dawaj. No zabierzcie nas.
To super. Mamy wszystko?
No łatwo.
O. Dobra. O.
Tak?
Tak, pewnie, że się zabierzemy. Dobra.
A co wy macie w swoich plecakach?
Piwo. No ja, ja, jestem, ja jestem rodowity lubelak i ja wiozę lubelskie piwko, żeby wypić na plaży.
Do Drezna, ale nie wiadomo czy nasi?
Nasi, nasi.
No dobra, to zostawię was z waszymi.
Dobra, wysiadka pani sałatka.
Wysiadka, wysiadka.
To możemy was podwieźć do autostrady.
Super, bardzo się
No to wsiadajcie. I wyście tutaj przyszli z Kamiennej na nogach, czy też już jakoś podjechaliście?
Wysiedliśmy tra tramwajem, podjechaliśmy piętnastką chyba.
no, na
Na końcowy.
Na pętlę dojechaliśmy i w zasadzie już tak idziemy te cztery kilometry.
Tak, pierwszy stop to był tramwaj.
A skasowaliście bilet?
Nie.
No i myślicie, że kiedy wam się uda dotrzeć?
Mamy nadzieję, że do piątego, bo wtedy mamy wylot.
Ja mam nadzieję, że do drugiego.
No, nie, nie, chcielibyśmy drugiego. No, drugiego Na wieczór dojechać.
dwadzieścia osiem godzin tak jesteśmy na miejscu.
dwadzieścia osiem, to nie będziecie pierwsi, bo tu są tacy mistrzowie, co mówią, że poniżej dwudziestu czterech godzin dotrą.
O nie.
No to zobaczymy.
Kobiety w tym wyścigu mają uprzywilejowaną pozycję. Jeszcze nigdy nie zdarzyło się, aby wygrała para męsko-męska czy też damsko-męska. Zawsze to kobiety zwyciężały w Autostop Race'ie. No z prostego, z prostego względu. Kierowcy chętnie zawsze zabierają płeć, płeć piękną.
Jak będziecie próbowali zdobyć przychylność kierowców? No dziewczyny to pewnie uśmiechy.
No pewnie tak.
Będziecie stosowały te damskie wszystkie triki?
Jakieś
Na nóżkę?
No w tamtym roku też startowałyśmy do Rimini, no to jakoś dawało radę zawsze, prawda?
Bardzo sympatycznie.
Natomiast my jedziemy jako Mikołaj i Elf i będziemy rozdawać prezenty. I mamy, mamy, mamy dużo prezentów dla kierowców.
tak?
A, czyli łapówki.
No, jakby nie było.
Ludzie, którzy nas zabierali w tamtym roku, dawali nam kanapki, jajka, wody, pieniądze nawet.
no, Naprawdę.
Także...
Tak sympatycznych ludzi spotkałyśmy.
Możecie otworzyć okno i im pomachać.
Halo, pozdrawiamy!
Ja już myślałem!
Dawaj coś nas! Na pakę na górę!
On jest nasz, on jest nasz!
Och, taki autostop może podzielić ludzi.
My w tamtym roku się wspierałyśmy.
No my z Mariuszem po podpisaliśmy kodeks przed wyjazdem, że w razie kiedy się pokłócimy, dajemy sobie po razie i idziemy grzecznie spać.
Tak. I rano się budzimy w dobrych nastrojach.
Dokładnie.
Ale ludzi, patrzcie.
Jaka masakra.
Niby wcześniej
Jestem trochę podłamany. Że tyle ludzi.
No to co?
Bardzo dziękujemy.
Tu się rozstaniemy.
Dziękujemy.
Jak się mówi po hiszpańsku do widzenia szerokiej drogi, wiecie?
Adios.
Ole.
To ole, złapcie tego byka za rogi. No i wygrajcie, jesteście naszą drużyną.
Super.
Niektórzy z autostopowiczów są już w drodze, a inni...
Przede wszystkim mamy wolne!
Im także trzeba życzyć powodzenia, bo przed nimi prawie dwa tysiące kilometrów do zrobienia i tylko dwadzieścia cztery godziny, by dotrzeć na metę.
Będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten bus. Autostop, autostop.